Live on. Zapraszam, widzowie, siemanko.
Ej. O, zapraszam, zapraszam, to jest największy cheater, popełnia przestępstwo. <laughs>
Zamknij pizdę, pecie.
Dobra, oglądam, oglądam.
Zapraszam na live.
Ej, ale A to jest przecież ta Barcelona.
Kanał.
No, to Barcelona, mówię ci o nim. Barko Games.
No my to...
Ty jesteś serio idiotą.
Co się stało?
Ej, ty sobie przynajmniej nick zmień. Zrób tak, żebyś niku twojego nie było widać. Bo ty bana dostanie, chłopna ci ta gra, robi live'a, na ci ta gra.
Jak na cheatach, debilu!
Co?
Jak na cheatach gram?
No kurwa, na ci ta grałeś. Nie wiem, wyłączyłeś chyba, ale na ci ta grałeś.
CTRL P. Shift, kurwa, nic nie działa.
O, wyłączyłeś teraz.
INVENS.
Ktoś jeszcze w ogóle robi z anarchii? Zobaczę. A nie, a nie, a nie.
Zarobiłem przynajmniej 149 zł.
No pewnie, no przecież.
Nie. Ja
Zginąłeś?
Dobra, wyłącz tego live'a, bo tam nikogo nie ma poza nami.
Jest. 1, 1, 0.
Mhm.
Dobra, wyłącz tego live'a.
Nie, bo to mój kutas. Widzowie, no, wbijcie na mojego wieczornego streamka.
No, hop, za reklamowanie dostanie ban. Co ty robisz, idiot?
Jak, ale debilu, jak za reklamowanie dostanę bana, jak przecież... Jak ten... Jak...
Bo wiesz co? Bo... Tung tung sahur.
<clears throat> Tum, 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 Shaul, bomblidilu, krokodilu, tripi, tropa, trupa, tri.
Ty mnie zgadzasz z tym! Ej, knoknij mnie, knoknij mnie.
Mógłbyś tam napisać ten live dwóch największych debili.
Jestem dobry, zrobiłem hotela.
Ty kurwa zginąłeś.
Mogłeś napisać na live tytuł live'a to dwóch najlepszych debili, których znam.
Ej, nie, mógł zrobić live'a, to dwie największe sigmy, nie mowa tu o wróblu.
Zamknij mordę, pecie, kurwa, bo zaraz wylądujesz w internecie.
Uuu, ale wyrymował.
I tego nawet nie nie, nie.
No ja pierdolę! Głosek się wczuwa i się rucha.
<laughs>
Dobra. Ej, to oglądasz tego typa?
Girafa. Co?
Ej, Krzysiek, oglądasz tego typa?
Właśnie już nie, ale wiem, kto to jest. To jest ta Barcelona przecież, nie?
No tylko nick zmienił.
Widzowie, no kurwa jebać was.
<laughs>